Dyskusję. Bardzo proszę, pan radny Zbigniew Kosmatka.
Czy ja dobrze zrozumiałem ostatnie zdanie pani dyrektor, że przewiduje się ewentualne wtórne podziały tych działek?
Tak, działka na ulicy Pięknej już jest podzielona i z pierwszym wnioskiem wystąpiła osoba, która jest właścicielem tej działki niezabudowanej.
Bardzo proszę.
Kolejni właściciele posesji wzdłuż ulicy Pięknej poparli ten wniosek, czyli chcą również zabudować swoje nieruchomości drugim domem mieszkalnym. Oczywiście w tej zabudowie istniejącej, trochę historycznej, o dosyć poprawnym układzie urbanistycznym, trzeba będzie bardzo szczegółowo rozwinąć, rozpatrzeć oraz zaprojektować warunki i architektoniczne i usytuowania tych domków, które nie mogą ani przysłaniać istniejących domów, ani nie mogą zmieniać tej dosyć poprawnej architektury w tym rejonie.
A więc podzielam zdanie to, które przed momentem pan Mieczysław Karpiński wyraził, że może rzeczywiście, mówiąc bardzo pospolicie, zagęścić się ten teren do granic możliwości, a przecież poza tym, że chce się tam wybudować, to jeszcze trzeba dojechać. A więc to jak gdyby komplikuje podwójnie całą sprawę. No ale cóż, życzę powodzenia w planowaniu.
Dziękuję bardzo.
Mogę odpowiedzieć?
Czy są kolejne głosy w dyskusji? Pani dyrektor się zgłasza, tak?
Znaczy na dojazd do działek wydzielonych, nowych działek od ulicy Pięknej, dojazd do tych istniejących będzie tylko możliwy poprzez służebności lub wydzielenie dróg wewnętrznych na każdej posesji. Nie będzie wyznaczana nowa droga, bo tam nie ma po prostu na to miejsca. I tylko przy zgodzie wszystkich zainteresowanych, czyli właścicieli tych nieruchomości.
Dziękuję bardzo. Nie widzę kolejnych zgłoszeń, więc możemy przystąpić do głosowania tej uchwały. Bardzo proszę o przygotowanie głosowania. Kto zatem z pań i panów radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego miasta Piły w rejonie ulicy Pięknej? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam, że, stwierdzam, że przy dwóch głosach wstrzymujących Rada przyjęła uchwałę w tej sprawie. Przed nami kolejny punkt porządku obrad. Jest to projekt uchwały w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego miasta Piły w rejonie ulic Równej, Dalekiej i nad Gwdą. Jest to druk numer sto siedemdziesiąt osiem. Bardzo proszę panią, pani dyrektor o przedstawienie tego punktu.
Kolejny projekt uchwały w sprawie przystąpienia do miejscowego planu zagospodarowania. Na pierwszej planszy widzimy sytuację. Jest to obszar Koszyc. Obowiązuje w tej chwili plan miasta Piły w rejonie ulicy Nad Gwdą. Poproszę następną planszę. Tu macie Państwo orientację. Rzeka Gwda z prawej strony to są tereny Koszyc i obowiązujących miejscowych planów w tym rejonie. Dla terenu objętego planem zagospodarowania jedna z działek wystąpili właściciele nieruchomości o zmianę planu zagospodarowania w zakresie warunków zabudowy działek. Dotyczy to w szczególności powierzchni zabudowy działki. Prezydent wniosek rozstrzygnął pozytywnie. Planem zagospodarowania objęto cały jakby obszar ograniczony ulicami Równą, nad Gwdą i Daleką. Z powodu niezabudowania tych obszarów i możliwości wprowadzenia innych ustaleń jakby jednorodnych dla tego wyznaczonego terenu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę o opinię komisji. Komisja Gospodarki, pan przewodniczący Mieczysław Karpiński.
Proszę Państwa, tutaj komisja ma pewne wątpliwości co do wskaźnika zabudowy, intensywności zabudowy, jaki występowali wnioskodawcy. Niemniej po przedyskutowaniu tematu opinia komisji była jednogłośnie pozytywna. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Nie ma chętnych do zabrania głosu, więc możemy zakończyć dyskusję i przystąpić do głosowania. A zatem kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego miasta Piły w rejonie ulic Równej, Dalekiej i nad Gwdą? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam, że Rada jednomyślnie przyjęła tę uchwałę. Proponuję teraz ostatnie głosowanie, przynajmniej ostatni punkt, punkt siedemnaście a. Jest to projekt uchwały w sprawie uchylenia uchwały numer pięćdziesiąt jeden przez sześćset sześć przez dziesięć Rady Miasta Piły z dnia trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dziesiątego roku w sprawie określenia szczegółowego sposobu konsultowania z organizacjami pozarządowymi i podmiotami wymienionymi w artykule trzecim ustęp trzy ustawy o działalności pożytku publicznego i o wolontariacie projektów aktów prawa miejscowego w dziedzinach dotyczących działalności statutowej tych organizacji. Bardzo proszę, panie prezydencie, o wyjaśnienie.
Pani dyrektor Teresa Jakubowska. Proszę bardzo.
Bardzo proszę panią dyrektor o wyjaśnienie.
Ustawa o działalności pożytku publicznego i o wolontariacie dała Radom Gminy możliwość wyboru sposobu konsultowania aktów prawa miejscowego dotyka, dotykających sfer działalności organizacji pożytku publicznego. Ma to, mm, powinno to się odbyć w formie uchwały, czyli zasady te powinny być określone uchwałą Rady, Rady Gminy. W sierpniu dwa tysiące dziesiątego roku Rada Miasta Piły podjęła uchwałę w sprawie konsultowania aktów prawa miejscowego z organizacjami pozarządowymi. Następnie w marcu tego roku, dwa tysiące jedenastego roku, uchwałą Rady Miasta Piły została powołana, została wyrażona wola o powołaniu Gminnej Rady Działalności Pożytku Publicznego Miasta Piły. Zakres przedmiotowy działalności Rady obejmuje przedmiot uchwały z roku dwa tysiące dziesiątego. Tak więc w celu uporządkowania procedury prawnej konsultowania aktów prawa miejscowego poprawne jest uchylenie uchwały, uchwały z dwa tysiące dziesiątego roku w sprawie konsultowania z organizacjami pozarządowymi aktów prawa miejscowego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, otwieram dyskusję. Ten punkt porządku obrad nie był przedmiotem obrad komisji. Czy coś jeszcze wymaga? Bardzo proszę, pan radny Zbigniew Kosmatka.
Pani dyrektor, czy przepisy, na mocy których uchwaliliśmy kilka miesięcy temu uchwałę o Radzie, jednoznacznie wskazuje na to, że w takim momencie Rada jak gdyby zastępuje ten obowiązek konsultacji, który wynikał z poprzednich przepisów.
Znaczy nie jest to wprost zastępowalne, bo inaczej nie, uchylali, nie, chuli, nie, nie byłoby tej uchwały w sprawie uchylenia uchwały z dwa tysiące dziesiątego roku. Do decyzji, do decyzji Rady, Rady Gminy jest sposób konsultowania. Przyznam się, że przy, że przy y, przygotowywaniu uchwały o wyrażeniu woli w sprawie powołania Gminnej Rady gdzieś, y, gdzieś nam umknęło, żeby wprowadzić zapis o uchyleniu uchwały z dwa tysiące dziesiątego roku.
Dziękuję bardzo. Czy są kolejne głosy? Nie widzę, możemy przystąpić.
Nie, nie, ale to wobec tego jeszcze raz ponawiam pytanie, bo albo się nie zrozumieliśmy.
Tak? Proszę bardzo.
Bo z tego, co pani powiedziała na końcu, jak gdyby wynikało nieomalże obligo dla Rady, aby uchylić przepis poprzedni, który dopuszczał powszechne konsultacje z organizacjami.
Znaczy nie ma takiego obliga. To nie jest tak wprost, że jest albo rada, albo bezpośredni kontakt z organizacjami pozarządowymi. Jest to do decyzji Rady. Niemniej w, w kształcie takim, jak funkcjonuje nasza Rada i w duchu, w którym została powoływana, gdzieś, gdzieś przyznam się, umknął ten zapis. Gdy, gdybym miała świadomość tego, co teraz, to byłaby propozycja w stronę Rady Miasta Piły w marcu tego roku, żeby równolegle z uchwałą o powołaniu Rady przegłosować zapis o uchyleniu poprzedniej uchwały.
Nie wiem dlaczego, ale konweniuje mi to z uchwaloną niedawno przez Sejm ustawą o dostępie do informacji publicznej.
To już dotyka pan wielkiej polityki, panie prezydencie.
Dziękuję bardzo. A zatem, czy ktoś jeszcze chciałby zabrać głos? Nie widzę. Możemy przystąpić zatem do głosowania. Bardzo proszę, kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie uchylenia uchwały numer pięćdziesiąt jeden przez sześćset sześć przez dziesięć Rady Miasta Piły z dnia trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dziesiątego roku w sprawie określenia szczegółowego sposobu konsultowania z organizacjami pozarządowymi i podmiotami wymienionymi w artykule trzecim ustęp trzy ustawy o działalności pożytku publicznego i o wolontariacie projektów aktów prawa miejscowego w dziedzinach dotyczących działalności statutowej tych organizacji. Proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Dziękuję bardzo. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam, że przy jednym głosie przeciw i pięciu wstrzymujących Rada podjęła uchwałę w tej sprawie. A zatem y, zgodnie z obietnicą ogłaszam przerwę, y, piętnastominutową przerwę. Proszę Państwa, widzę, że na sali już jest kworum, więc możemy kontynuować obrady. Wznawiam obradę, a zatem Panie Przewodniczący, zwracam się teraz do Pana Przewodniczącego Komisji Skrutacyjnej, pana przewodniczącego Pawła Jarczaka. Czy są już wyniki pierwszego głosowania?
Tak, panie przewodniczący, są już wyniki głosowania.
Bardzo proszę.
Mogę odczytać protokół. Szanowni Państwo, Wysoka Rado, pozwólcie, że odczytam protokół Komisji Skrutacyjnej Rady Miasta Piły z ustalenia wyników głosowania w wyborach ławników do Sądu Okręgowego w Poznaniu, Ośrodek Zamiejscowy w Pile, sporządzony na sesji w dniu dwudziestego siódmego września dwa tysiące jedenastego roku na kadencję od dwa tysiące dwunastego roku do dwa tysiące piętnastego roku. Komisja Skrutacyjna w składzie: przewodniczący komisji radny Paweł Jarczak, członek Komisji Skrutacyjnej radna Magdalena Zgieb-Porzucek, członek Komisji Skrutacyjnej Tomasz Pochylski. Po wyjęciu kart z urny i przeliczeniu ich stwierdza, co następuje. Liczba radnych obecnych na sesji to dwudziestu trzech, uprawnionych do głosowania dwudziestu trzech radnych. Liczba radnych, którym wydano karty do głosowania, to dwadzieścia trzy osoby. Liczba kart wyjętych z urny dwadzieścia trzy osoby. Wydano karty do głosowania. Wszystkie karty do głosowania były ważne. Pozwólcie Państwo, że przeczytam teraz liczbę oddanych głosów na poszczególnych kandydatów. Irena Adrian dziewiętnaście, Bejma Krystyna dwadzieścia, Biskupski Stanisław dwadzieścia, Bogusławska Małgorzata dwadzieścia, Bogusławski Czesław dziewiętnaście, Boroń Teresa dwadzieścia jeden, Brosz Krystyna dwadzieścia jeden, Fiołek Regina dwadzieścia, Fischer Urszula dwadzieścia jeden, Gromadzińska Aleksandra dwadzieścia dwa, Gurda Ewa dwadzieścia jeden, Herba Regina dwadzieścia dwa, Iwachów Elżbieta dwadzieścia jeden, Jankowska Cecylia dwadzieścia dwa, Jankun Teresa dwadzieścia jeden, Janyszka Janina dziewiętnaście, Jordan Krystyna dwadzieścia, Kamińska Ewa dwadzieścia jeden, Kacban Irena dwadzieścia jeden, Kieszkowski Andrzej dziewiętnaście, Kołodziej Roman dwadzieścia jeden, Krzeszewski Zdzisław dwadzieścia jeden, Książkiewicz Agnieszka dwadzieścia dwa, Kubiak Jerzy dwadzieścia jeden, Kurzyńska Stanisława dwadzieścia jeden, Liberski Andrzej dwadzieścia, Martinka Gabriela dwadzieścia jeden, Mastalerek Bogusława szesnaście, Mastalerek Roman dziesięć, Materewicz Robert dwadzieścia, Mikołajczuk Irena dwadzieścia, Nadzikiewicz Zofia dwadzieścia, Nita Józef dwadzieścia jeden, Nowak Bogusławska Danuta dwadzieścia, Nowakowski Józef dwadzieścia, Olszewska Alicja dwadzieścia jeden, Pełka Stanisław jedenaście, Piechota Brunon dziewiętnaście, Pietrzak Halina dwadzieścia dwa, Pikulik Ewa osiemnaście, Plewa Henryk dwadzieścia jeden, Ryba Mieczysław dwadzieścia jeden, Rybacka Teresa dwadzieścia jeden, Salewska Danuta dziewiętnaście, Sasiak Joanna dziewiętnaście, Sprenger Ryszard siedemnaście, Soroczyńska Grażyna dwadzieścia jeden, Stoińska Elżbieta dwadzieścia, Śledzik Danuta dwadzieścia jeden, Wieczorek Roman dwadzieścia jeden, Włodarczyk Agnieszka dwadzieścia, Wróblewski Arkadiusz dwadzieścia jeden, Wylegała Krystyna dwadzieścia, Wysocka Budzińska Izabela dwadzieścia jeden, Ziętkowska Jolanta osiemnaście i Żółciński Romuald szesnaście.
Komisja stwierdza, że podczas głosowania nie nastąpiły żadne niespotykane okoliczności, które miały wpływ na głosowanie. Na tym protokół zakończono i podpisano, jak widać, jako przewodniczący Paweł Jarczak i członkowie komisji skrutacyjnej Magdalena Zgieb-Porzucek i Tomasz Pochylski. W związku z powyższym, szanowni państwo, i z ustaleniami, których mówiliśmy na początku głosowania, z pięćdziesięciu sześciu kandydatów do Sądu Okręgowego w Poznaniu, ośrodek zamiejscowy w Pile, do, y, y, jako ławnicy przeszło pięćdziesiąt cztery osoby. Najmniejszą liczbę głosów, a tym samym nie przechodzą jako ławnicy, uzyskali panowie, jeżeli się nie mylę, Pełka Stanisław jedenaście i Mastalerek Roman dziesięć. Bardzo dziękuję. To tyle w kwestii protokołu i głosowania.
Dziękuję panie przewodniczący, dziękuję komisji. Czy jesteście państwo gotowi do przeprowadzenia drugiego głosowania?
Przekażę tylko do protokołu zapieczętowane i protokół.
To bardzo proszę.
Szanowni Państwo, będziemy teraz, przejdziemy do głosowania kandydatów do Sądu Rejonowego w Pile, w tym również do spraw rozstrzygana z zakresu prawa pracy. To są dwie uchwały, ale głosowane będą na dwóch listach razem, w związku z tym, że kandydaci są do Sądu Rejonowego. Łączna liczba miejsc kandydatów do Sądu Rejonowego, w tym do rozstrzygania w sprawach z zakresu prawa pracy, to trzydzieści sześć osób. Na obu listach macie Państwo trzydzieści siedem osób. W związku z powyższym do Sądu Rejonowego w Pile nie zostanie nominowana na ławnika osoba, która najm- uzbiera najmniejszą liczbę głosów. To są w Państwa uchwałach druki numer sto sześćdziesiąt dziewięć i sto siedemdziesiąt, ale jak już powiedziałem, będziemy głosowali łącznie obydwa druki, a ławnikiem nie zostanie osoba, która z obu list otrzyma najmniejszą liczbę głosów. W związku z powyższym poproszę pana Tomasza o pokazanie, że urna z powrotem jest pusta. Zasady głosowania są takie jak poprzednie. Zaznaczamy za i zaznaczamy na nie tego osobę, której nie chcemy nominować. W związku z tym e, głosy, które nie będą miały zaznaczenia, są głosami nieważnymi, nieliczonymi jako tak. Jeszcze raz przypominam, że ławnikami zostaną osoby, które uzbierają najwyższą liczbę głosów za, tak? Bardzo proszę, pani Magdo, o wyczytywanie do głosowania i odbieranie kart do głosowania u pana Tomka. Proszę uprzejmie.
Marian Barałkowski i Jacek Bogusławski.
Ja stałem.
Jesteśmy Włodzimierz Bystrzycki, Paweł Dalke. Paweł Jarczak, Czesław Jopek.